W upalny dzień samochód pozostawiony na zewnątrz jest śmiertelną pułapką dla każdego znajdującego się w środku człowieka, a także zwierząt. Zamknięcie kogoś na tak małej, rozgrzanej przestrzeni jest bardzo niebezpieczne. Przy upałach we wnętrzu pojazdu robi się swego rodzaju szklarnia, w której temperatura jest znacznie wyższa od tej na zewnątrz. Nie doprowadzajmy do takich niebezpiecznych sytuacji. Mandat karny w wysokości pięciuset złotych to najmniejsza konsekwencja.
Policja apeluje szczególnie do osób dorosłych. Nawet jeśli wydaje nam się, że załatwienie jakiejś sprawy zajmie nam chwilkę, nie zostawiajmy swoich pociech samych. Taka troska powinna również dotyczyć zwierząt. Pozostawienie psa w wysokiej temperaturze w aucie to znęcanie się, grozi za to kara nawet do dwóch lat pozbawienia wolności.
Spotykając się z taką sytuacją, nie bądźmy obojętni. Podjęcie jakichkolwiek działań może uratować ludzkie życie.
Gdy zauważymy, że jakaś osoba czy zwierzę znajduje się w sytuacji zagrażającej życiu lub zdrowiu, informujmy o wszystkim policję, dzwoniąc na bezpłatny numer telefonu dziewięć dziewięć siedem.
Pamiętajmy też o tym, że jeśli funkcjonariusze stwierdzą, że dłuższe pozostawanie dziecka bądź zwierzaka w aucie zagraża jego życiu, mają prawo użyć wszelkich środków umożliwiających wydostanie go z pojazdu, włącznie z wybiciem szyby.